Excellent news, Claudia. I now have a name, Manuel Paleologos, nephew of the deposed Byzantine Emperor Constantine. I have few doubts that he is the man leading the Templars. My task now is to interrogate a traitorous Janissary named Tarik Barleti and find the location of the Templars' army. Until then, Sophia and I will continue our search for the one key that remains hidden. With every passing moment, I know my chances grow slimmer. And yet I cannot help but linger some days to stay an extra hour with her, to hear her voice and watch her face animate with joy as she speaks of the things that move her, her books, her city, her memories. I cannot help but think what a shame it will be when I find the final key.
Sekwencja numer 6. Kaprys fortuny. O, w sklepach kowali, w sklepach, w sklepach, w sklepach. To co? Zobaczmy na mapę. I zdecyduję w tym momencie, czy robię pomiędzy sekwencjami, czy normalnie. Tu jest trochę tych rzeczy. Ostatni punkt widokowy. No nie wiem, ale chyba nie. Zrobię normalne wspomnienie. Tak, ewentualnie może później? Pomiędzy dalszymi wspomnieniami? O, jest tutaj też wspomnienie Sofii. No dobra, to jedziemy do tego wspomnienia, które jest tu obok.
That's not a legal move.
It is a European variation. Aroko.
It's interesting, but not exactly fair when you play by different rules than your opponent.
You may think differently when you are Sultan. Shall I take it back?
Suleiman, I know it has been hard on you watching your father and me quarrel over Bayezid's throne.
Grandfather has chosen you, and his word is Kanun. What is there to argue about?
Your father and I were close once, but his cruelty and ambition have made...
I have heard the rumors, Uncle.
Well, I have a meeting with the Vizier soon. Shall we continue another time?
Whenever you like.
Ezio.
Tarik has been selling guns to a local miser, Manuel Paleologos.
Paleologos. That is a sad sound. The last Byzantine emperor was Constantine Paleologos. If his heir is arming a militia of some kind, this conflict will escalate.
Tarik knows where the rifles are headed. If I find him first, I can follow the weapons straight to the Byzantines.
He will be with his Janissaries in their barracks. So if you want to get close, you will have to be one yourself.
Not a problem.
Güzel. Get the information you need, then kill him.
Are you sure? You told me Tarik and your father were close friends, Suleiman.
This is true, but such naked treason against my grandfather deserves death.
Intesi.
No, ten właśnie to tak spogląda moje miasto. Prosto w mrok. Ezio chce wydusić z Tarika Barleti położenie armii templariuszy. By zbliżyć się do Tarika, potrzebny będzie strój Janczara. Synchronizacja, zlikwiduj cel z ukrycia. Czemu nie? Odszukaj i odciągnij Janczara. Chcę zostać mimem. No dobra, to gdzieś tutaj będzie. Tak? Cel zlokalizowany? Samotny Janczar. Niepostrzeżenie. Gdzie on będzie kursował? A. Klepie wszystkich po kolei. To ma być niepostrzeżenie zabić, tak? Ciekawe, czy o to albo to zadziała. Chyba zadziała. <laughs>
What? Mother of God! What has taken you? Stop! You will hurt someone! What is it? At his age! Wow! Somebody do something! This is serious! What's wrong with you? Snap out of it!
Wspaniale. <laughs> Rewelacja. Dobra. Znowu strzałką. Tym razem odciągnę uwagę. Ciągacze uwagi. Dobra. Ukryć stogu siana. Tam jest stóg siana. Tu gdzieś widziałem, coś migało. Nie. Okej. To ten też. I tu jeszcze dwóch strażników jest. No i zaczynają być niebezpieczni. Drugiego też strzałką. A trzeciego już będzie z kuszy. Okej. Nie ma żadnych innych strażników, tak? Czy tutaj widać, bo... A nie, nagle ślady zniknęły, ponieważ zabiłem wszystkich. Wspaniale. Prawie że na twarz skoczyłem temu typowi, który tu się turla. Hops, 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 hops. Niesiemy janczara. No rzucaj go. <laughs> Nie obok, tylko <laughs> do środka. O. <laughs> Nekrofilia się szerzy. Twarzowo, tylko trochę tak przejechane, nie wiadomo czemu. Dobra, walka o honor. Idź za janczarami do ich obozowiska i odszukaj Tarika Barleti, by dowiedzieć się, gdzie wysłał broń kupioną przez Manuela. Zachowaj ostrożność, przebranie to nie wszystko. Zabij Tarika z powietrza.
Selim understands our plight. The Byzantines, the Mamluks, the Safavid. Only he has the courage to face these threats.
Haklısın. Selim is a warrior, like Osman and Mehmet.
Wygląda jak wdowa.
So why has our Sultan chosen a cat over our lion?
Citizens, beware! A killer stalks our streets without conscience, targeting the servants of our Sultan.
Ahmed shares the Sultan's calm temperament. They are too much alike, I fear.
The Janissaries have dedicated their lives to the protection of the Empire.
Czemu on nie chce się wtopić?
Find this killer before he strikes again.
Czemu nie ma podpisów?
Woe betide the murderer who took the life of a beloved Janissary.
No idźże z nimi.
Civilization must be found and brought to justice. Go on, see something. Say something.
Aby być dobrym janczarem, trzeba uczestniczyć w różnych dziwnych rzeczach. Ale nie można się zdesynchronizować.
To the illustrious Janissaries!
O!
Get out of here, you annoying bird!
Wow!
Why does Ahmed linger in the city? He knows he's not wanted.
He is like a moth hovering around an open flame, waiting for his father to perish so that he may step to the throne.
Did you hear he offered Tarek a sum of money in exchange for our loyalty?
God damn him! What did Tarek do?
Kardeşlerim! One of our own was found murdered and stripped of his garments not an hour ago. His body dumped like a mound of rubbish. Keep a close watch on these streets as you move about. Someone is planning to strike in our name. We must be ready.
Have you met Selim's young son, Shehzade Suleiman?
Not personally, but I have seen him. I know he is a remarkable boy.
Not a boy, but a capable young man with a magnificent mind.
A więc gdzie jest Tarik?
Belki, though I suspect he is another sort of man altogether.
Tam. Ups. To chyba trzeba z drugiej strony przejść. O. Hops. Uskakuj. I zabić Tarika z powietrza, tak?
W sumie to dosyć niestandardowe uzbrojenie mamy jak na Janczara. Ktoś mógł zobaczyć na przykład miecz. Dobra. Gdzie oni są? O, jest studnia, w której można się schować. Gdzie jest Tarik? Tam dalej. A, tu jest stug. <laughs> Jednego wciągnę i wejdę na tą wieżę. Niech tylko ten tutaj przejdzie. Poszedł tak. Teraz będzie się przyglądał studni. Wspaniale. O nie! Nie wchodzi za mną. Dobra. To jest kolejny przy stogu siana. No dobra. Czemu ja mam tutaj iść? Ty jeszcze wskoczysz do sianka? Uch, nie chce się. Okej, on woli się poprzytulać ze ścianą. Wszystko jasne. <laughs> Muszę go zlikwidować. No, co tu dużo gadać. I biorę go. Wrzucam do siana. Mam nadzieję, że się da. O, jest.
Tarik, a message for you.
Harikulade. The rifles have arrived in Cappadocia, where Manuel has garrisoned his army.
And our men, are they still with him?
Evet, they will contact us when the Byzantines decamp. Then we will meet them when they reach Bursa.
Everything is falling into place, Efendim.
Evet. For once.
Teraz trzeba z powietrza, tak?
It's like everywhere you look, there's an idiot waiting to happen. Are we importing them?
Ciekawe, czy mogę rzucić ładunkiem. Pewnie nie.
That little girl from Bursa we throttled. The young thing is old to them these days. No discipline.
Tutaj na górę by się przydało.
Parents are spoiling them.
Wejść tak. Jest!
What a bitter irony. Is this the result of Suleiman's investigation?
You collude with the Sultan's enemies. What did you expect would come of such treachery?
I blame myself. Not for treason, but hubris. I was preparing an ambush. Preparing to strike the Byzantine Templars where they felt safest.
What proof do you have of this?
See, here. This will lead you to the Byzantines in Cappadocia. Destroy them if you can.
You have done well, Tarik. Forgive me.
Protect my homeland, assassin. Allah Ashkina. Redeem the honor we have lost in this fight.
Jak widać, nie wszystko jest takie, jak mi się wydaje.
I am getting tired of this uniform.
Ej, czemu ja nie mogę wezwać tu nikogo? Ja chciałbym wszystkich pozabijać.
Bring him down!
Dobra.
Done. Just done.
Nie ma mnie już.
He's getting away!
Okej. Powolutku, powolutku. Złapcie mnie, jeśli potraficie. O! Oprócz tego, że ktoś się spawnuje. <laughs>
I'm only visiting. I don't know what's going on. I want no part of this.
No nie. I co teraz?
I have nothing to do with it.
Time to go visit my uncle. God bless you, good guardians. Leave! Now! Right now! Now!
Ach, rzucę tu jeszcze jeden.
God bless you, good guardians.
Time to leave.
Jeszcze jeden. Aj. Dobra. Czemu? Ten system namierzania jest bardzo denny. Dobra. O!
I'm not part of this.
Dobrze, <laughs> udało się. <laughs> Niespodziewanie. Ech, co tutaj ja użyję? Nie mogę używać kuszy. A no tak, jestem w tym uniformie. Nie odchodź, nie odchodź! O, czemu ten przeżył, chociaż był bliżej?
Only visiting. I don't going on.
Och. Nie lubię anczarów. Czy już to mówiłem?
I'm only visiting. I don't know what's going on. I'm only visiting. I don't know what's going on.
Emo. I hope they are here for a peaceful reason.
Temu podrzuciłem bombkę. Dobra. Ach. Opuść ten rejon. No, czas uciekać.
Splendid and ruthless. The might of the Empire. Hey! Time to go visit my uncle.
Dobra. Mam nadzieję opuścić i wrócić do stanu animowości. Dobra. Och, nareszcie. Jestem sobą. Jestem zauważalny, co tak naprawdę teraz już nic nie zmienia, ponieważ mam wszystkie kryjówki obsadzone mistrzami. Nikt mnie nie będzie atakował.